Druga paczka z Przystani Klocków. Witam serdecznie. Dzisiaj sobie otworzymy paczkę z Przystani Klocków. Jest to już moja druga paczka. No, nie wiem, czy wiecie właśnie o tym, że to jest druga, bo był już odcinek na kanale z tą pierwszą. To możecie sobie obejrzeć, jak nie oglądaliście. O, jakiś gratis, bym powiedział. Jest bardzo fajnie i miło, bo dostałem gratis. A właściwie to gratisy, bo mamy dwie saszetki kart Ninjago, jedna to jest Jurassic World, nalepki. O, karty jakieś takie ładne, specjalne, błyszczące. Nawet instrukcje od zestawu z Lego Jurassic World. Hehe. Nawet dostałem ulotkę od tej nowej serii, a jej nie mam, więc fajnie. Będę mógł sobie fajnie pooglądać, super. Oraz ulotkę z serii Zwariowanych Melodii. Musiała pewnie występować na tym filmie, jak Klockozaur otwierał całą serię. Nalepki takie fajne. Także tak się prezentują gratisy, naprawdę bardzo miła niespodzianka. Jeśli chodzi o zamówione rzeczy, to jest to zestaw y, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego z serii Lego M-Tron. Jest to taki mały statek. Y, przydatne klocki. No ja myślę, że y, kolor beżowy i brązowy to są takie kolory, które się najbardziej przydają. Jeszcze pizza, kaseta, kamera i taki fajny torsik. I płyta Świat bez klocków. To jest bardzo fajna rzecz. Na świecie istnieje tylko sto kopii tego filmu. Twoja kopia to numer dwanaście. O, fajnie. No, także podsumowując, tak to wszystko wygląda. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie i życzę miłego dnia.